Cześć, tutaj Leszek, witajcie w rowery jednoślad kropka p l. Dzisiaj koronne pytanie: aluminium czy karbon?
Rowery jednoślad kropka p l.
Każdy sobie zadaje pytanie, czy poczuje różnicę? Tak, na pewno poczujesz różnicę i bez wątpienia karbon jest fenomenalnym kompozytem, fenomenalnym materiałem, który sprawia, że jazda jest o wiele bardziej komfortowa i możemy też dać z siebie znacznie więcej i naprawdę jeździć dużo szybciej. Tak mi się przynajmniej wydaje. I też ja taką odczułem różnicę w momencie, kiedy przesiadałem się ze swojego roweru, ze swojego roweru aluminiowego na karbonowy. No, to, to jest po prostu coś fenomenalnego. To jest przysłowiowe niebo a ziemia. Dlaczego nie zaczynałem od roweru karbonowego w przypadku doboru swojej szosy? To proste, ze względu na pieniądze. Tym bardziej nie chciałem inwestować w rower, kiedy tak naprawdę jeszcze nie wiedziałem, czy szosa to będzie to, czego szukam. I czy zarażę się tą dyscypliną sportu i czy będzie mi to dawało dużo przyjemności na tyle, że starczy mi samozaparcia na więcej niż jeden sezon. I tym sposobem przejeździłem jeden sezon na rowerze aluminiowym, który kosztował nie więcej niż cztery tysiące złotych i który jednocześnie był, wydaje mi się, optymalnym wyborem dla kogoś, kto stawia pierwsze kroki właśnie w tej dyscyplinie sportu. I aluminium, nie ma co mu-, nie ma co gadać, jest naprawdę świetnym materiałem i jeżeli rower jest optymalnie zaprojektowany, to także aluminium daje niską masę własną i aluminium także daje poczucie komfortu. Co prawda tego typu rower waży więcej, ale też często nie ma sensu bić się o dodatkowe dwa trzy kilogramy oszczędności w sytuacji, kiedy nie macie formy, bo nie poczujecie aż tak bardzo tej zmiany. W sytuacji, kiedy macie już zrobioną jakąś bazę i chcecie zrobić kolejny, drugi krok, to wtedy wydaje mi się, że walka o ten każdy jeden kilogram ma nieco większy sens. Na samym początku absolutnie nie ma sensu dopłacać do roweru pięćdziesiąt czy sto procent po to tylko, żeby móc się pochwalić, że ja posiadam ramę karbonową, widelec karbonowy czy koła wykonane z tego kompozytu. W sytuacji, kiedy dojdziesz do wniosku, że masz naprawdę świetne osiągi na tym rowerze, że e, chciałbyś jeździć szybciej i że przede wszystkim będziesz chciał pozostać na rowerze przez więcej niż dwa, trzy, cztery sezony, wtedy warto jest pchać się w karbon i wydać nieco więcej. Choć też trzeba przyznać z drugiej strony, że konstrukcje karbonowe już są dużo tańsze niż jeszcze miało to miejsce pięć czy dziesięć lat temu. Dziś karbonową szosówkę można kupić za sześć siedem tysięcy złotych, która będzie e, posiadała nie tylko karbonową ramę czy też widelec, ale przy tej okazji też świetnej klasy osprzęt e, typu Tiagra czy też sto pięć, jak to bywa na niektórych wyprzedażach ze znanej sieci marketów sportowych.
Powiem Wam, że mm, warto jest się wstrzymać i warto jest e, pierwszy rower potraktować jako eksperyment i wybrać w tej sytuacji jako eksperyment aluminium, który bez problemu sprzedamy po sezonie czy też dwóch. Ale dzięki temu też nie będziemy mieli takiego poczucia, że niepotrzebnie zamroziliśmy pieniądze w sytuacji, kiedy jednak okaże się, że to kolarstwo szosowe nas nie wciągnęło albo dosyć szybko się znudziło. Karbon sam w sobie daje potężną różnicę, jeżeli przesiadacie się z aluminium właśnie na kompozyt i będziecie czerpać o wiele większą przyjemność z, z jazdy na takim rowerze, jeżeli wcześniej podróżowaliście na aluminiowej konstrukcji. Tak też było w moim przypadku. Pierwsze kilometry na karbonie dały mi niesamowitą ilość frajdy i do dziś dnia nie mogę wyjść z podziwu, jak ograniczenie masy roweru czy zastosowanie lepszej klasy osprzętu w droższym rowerze sprawia, że jesteśmy naprawdę szybsi, bardziej zwinni, pewniejsi w zakrętach i czerpiemy naprawdę, naprawdę ogromną ilość satysfakcji z każdego przejechanego kilometra i z każdego treningu. Przy tym też musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Karbon wymaga większej troski, więcej atencji i też więcej pieniędzy podczas serwisowania. Nie bez powodu tutaj znajduje się taki klucz, nazwijmy go dynamometryczny, ponieważ z pewnością będzie go trzeba, będziesz go musiał zakupić w momencie, kiedy będziesz posiadać w pełni karbonowy rower, który to też będzie trzeba serwisować, zachowując odpowiednie momenty dokręcenia każdej jednej śruby tego chociażby roweru, który znajduje się za mną. Wiele elementów też będziesz decydować się, żeby jednak częściej serwisować za pośrednictwem sklepu rowerowego i przez profesjonalistów, ponieważ zabraknie ci odwagi, wiedząc też, ile kosztują komponenty w twojej maszynie. To są takie luźne rozważania dotyczące właśnie tego pytania często zadawanego przez kolarzy amatorów i wydaje mi się, że jeszcze nie raz na tym kanale będę Wam opowiadać o karbonie i o aluminium i o tym pojedynku właśnie tych dwóch materiałów, z których zbudowane są ramy i inne komponenty roweru. Warto jest do tego tematu wracać, jednocześnie mówiąc Wam przy tym, że nie da się na to pytanie w sposób jednoznaczny odpowiedzieć. Wszystko zależy od Twojej formy, od Twoich oczekiwań i od Twojej pasji. W zależności jak ona jest silna, e, tak wprost proporcjonalnie trzeba e, kalkulować każdą jedną złotówkę wydaną na rower. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.
Rowery jednoślad kropka p l.